Dzień dobry, dzisiaj będzie krótko o palnikach. Zapraszam, sklep-dekarski.pl. Dzisiaj na warsztat palniki Gruna. Palniki Gruna występują w wersji tytanowej i w wersji stalowej. Co najbardziej różni palniki od siebie, jeżeli chodzi o kwestię zastosowań, to dysze. Inaczej mówiąc kielichy. Kielichy występują w różnych rozmiarach w zależności od zastosowania. Największy kielich w tym przypadku jest to może nie największy, ale tu mamy zastosowany, zamontowany już kielich 65. Taki kielich w tym palniku osiąga moc 123 kW. Jeżeli chodzi o inne rozmiary, no to i mamy cały przekrój dysza 55, 45, 35, 25. Tutaj jeżeli chodzi o same obróbki, no to najczęstszym wyborem naszych dekarzy to właśnie wariant 35 i 45 mm. 55 też spokojnie do ogrzania papy. Przy kielichu 25 mm tutaj ten płomień jest naprawdę wąski i może służyć też jako palnik do wkurczania termokurczek albo podgrzewania jakichś elementów. Też bardzo fajna sprawa. Analogicznie tutaj mamy palniki tytanowe i też te same rozmiary dysz. To jest 65, 55 i 35. Jeszcze występuje 45. I teraz przechodzimy do lanc. Lance tutaj w tym przypadku to jest 55 cm razem z kielichem. Tutaj mamy już długość całkowitą 80. Te długości możemy sobie skracać, wiadomo, przy obróbkach tak długa lanca nie jest potrzebna. I tutaj mamy lance 10 cm, 20 cm, 35 cm i 55 cm. Analogicznie w wersjach tytanowych mamy te same długości. No, różnica polega na tym, że są inne gwinty. Do rozwiązań tytanowych jest malutki gwint i do stalowych taki duży. No niestety nie można tego mieszać, jeżeli macie palniki Gruna, nie można ich łączyć stalowych z tytanowymi. Tutaj mamy przykładowy zestaw palnika GRUN z przedłużonym trzpieniem, który umożliwia zamontowanie podłokietnika. No, podłokietnik ma zastosowanie w momencie, kiedy grzejemy papę 8, nawet 10 godzin, a no, palnik stalowy trochę waży, jest bardzo fajna przeciwwaga na przedramię, które pozwala nie przemęczać się nadgarstkowi, tylko tutaj mamy pełną kontrolę nad wagą i pozwala tutaj ręce i nadgarstkowi odpocząć. Tu mamy uchwyt, rękojeść Gruna w wersji podstawowej bez tego przedłużonego trzpienia, który występuje w większości przypadków. Rękojeść zmieniła się od paru lat. Już palniki Gruna nie mają tej takiej kwadratowej, nieporęcznej, takiej niefajnej tej rękojeści. Jest to rękojeść obleczona taką fajną, twardą gumą, gdzie nawet spocona ręka pozwala na pewne trzymanie. Przede wszystkim rękojeść jest mniejsza, jest zgrabniejsza. Tutaj oczywiście stalowe regulatory powietrza. No, rękojeść została poprawiona przez producenta ze wszystkich takich wcześniejszych mankamentów. Oczywiście do rękojeści mamy zestawy naprawcze, uszczelki, sprężynki, kuleczki też można u nas zakupić. Odnośnie asortymentu to każdy poszczególny element można sobie kupić, dobrać. Jeżeli potrzebujecie jakąś lancę, mniejszą, większą dyszę, to zawsze u nas są dostępne, można sobie dokupić. Stworzyliśmy na stronie kreator palników. Ja pod tym filmem przekażę taki link, gdzie możemy sobie dopasować taki zestaw, który chcemy. No nie musimy szukać tego konkretnie zestawu z taką mniejszą albo większą lancą, tylko no, w momencie zamówienia na sklepie wybieramy sobie, jaka to ma być dysza, jaka to ma być lanca, czy chcemy podpórkę, czy nie chcemy podpórki. Długości wężów. Jeżeli chodzi o węże, występują w wariantach 5-metrowych i 10-metrowych. One są już fabrycznie zarobione, także one na pewno będą szczelne, objęte gwarancją. Węże Gruna w kontekście do innych producentów, na przykład producenta Komy, one są dosyć grube, a ze względu na to, że żeby wytrzymywały długo. Ten wąż w momencie, kiedy pracujecie na dachu, no obciera się. No nie ukrywajmy, że on po prostu po tym dachu trochę szoruje i ze względu na to, że jest gruby, on ma bardzo długą wytrzymałość. Węże cieńsze mają tą taką właściwość, że są bardziej elastyczne. Fajniej się prowadzi po dachu, jeżeli chodzi o pracę na niskich temperaturach. Wiadomo, że gaz się rozpręża, to dodatkowo ochładza ten wąż przy minusowych temperaturach. No jednak jak tego materiału jest sporo, no to ten wąż naprawdę robi się twardy i nieprzyjemnie się pracuje, ale coś za coś. Już to zależy od Was, czy chcecie cieńszy wąż, czy ten grubszy. Oczywiście wspomniałem o wężu Koma ze względu na to, że średnica do rękojeści jest też tutaj identyczna, także jeżeli użyjecie węża Koma czy Gruna, to jest możliwość zamontowania do palnika Grun. Jeżeli macie jakieś pytanie odnośnie palników Grun, zawsze możecie do nas zadzwonić, napisać i skontaktować się przez sklep-dekarski.pl. Zapraszamy.